Jak Państwo wiecie, nie dokończono moją epopeję, ponieważ wojna wybuchła 1 września i mnie wcielono do tak zwanej pomocniczej serii, a dowódca pułku przejął to i będziesz obsługiwał moje biuro. I tak, proszę Państwa, cały okres frontu od tak 1939 roku wraz z kompanią i pułkiem wyruszyliśmy do boju. 11 września było zgrupowanie, przygotowanie artyleryjskie, ażeby, prawda, rozbić nieprzyjaciela. Dowódca zadecydował, ściągnął wszystkie działa pułkowe na jednej trasie, bo ta miejscowość Krzywcza to prawie 7 kilometrów miała długości. I te domy były budowane tylko przy szosie. Gdy dotarliśmy jako oddział 48 do Krzywczy, tam nastąpiła przemiana, zmiany komendy, ponieważ żołnierze zostali zluzowani, to się tak mówi wojskowym gwarem, zluzowani, a ich zastąpili nowe oddziały. I o godzinie 2 nad ranem pułkownik zadecydował, że albo przyjedziemy, albo znikniemy z powierzchni ziemi. I wszystkie działa, jakie tylko miał pułkownik zorganizował, otworzyły ogień na tą wioś. A w tej wiosce koszarowała Waffen SS dywizja niemiecka. Proszę Państwa, taki był silny ogień artyleryjski, że nawet W kalesonach uciekali Niemcy, żeby tylko wydać się z domu, bo domy się już zaczęły palić. No, ale i to nie pomogło, bo z drugiej strony nastąpił atak piechoty polskiej i do niewoli się dostało 170 osób. Co z tymi ludźmi zrobili, nie wiadomo, bo to przekazywali do dowódcy dywizji. A my swoim lotem, jak to się mówi, posuwaliśmy się w stronę Przemyśla i ruszyliśmy w stronę Lwowa. Ale jak się okazało, że już droga powrotna do Lwowa była zajęta przez rosyjskie oddziały. I stąd w nocy 21 dowódca zebrał wszystkich prawie że żołnierzy, którzy jeszcze żyli razem z nami, i powiedział, że dziękuję koledzy, wojna się dla nas skończyła. Przyszedłem, jak to się mówi, po rozum do głowy, że ja jestem jedynym synem Gawdyna, a resztę to są córki, że ja będę pomocny ojcu przy dalszym ułożeniu życia, a nie, ażeby ja jechał na tułaczkę. I generał potwierdził, masz rację, jesteś dobrego ojca masz, pilnuj i będziesz z nim, jak to się mówi, żył, no normalnie, jako syn z ojcem. I na tym zakończenia została moja kampania wrześniowa. To po złożeniu wierności ojczyźnie rozeszliśmy się do domu, że będziemy wiernie służyć i wspomagać oddziale polskie, a nawet wstąpić do jakiegoś oddziału partyzanckiego.
Jako elew został pan przyjęty do dywizji, tak?
Tak, tak, tak. No to i razem z dywizją pułkownik zatrzymał mnie przy sobie, to wszystkie jego rzeczy, jako adiutant taki, ale ja nie byłem adiutantem, bo takiego żołnierza nie mogli wpisać <laughs> młodociany. Pilnowałem jego rzeczy, przenosiłem maszyny do pisania, telefony, to wszystko, bo adiutant został ranny na froncie, a drugiego już nie dali dowódcy.